Cześć, tu Marcin Wytrążek. Witam bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu poświęconym autoterapii, czyli temu, jak sprawić, żeby plecy były luźniejsze, bark swobodnie chodził, żeby głowa mniej bolała, rzadziej bolała i żeby się żyło lepiej. Oczywiście wymaga to zdobywania wiedzy i tu służę pomocą. Oczywiście wymaga to dyscypliny, tu służę jakąś zachętą do tego, żeby zdobywać tą wiedzę i ją wykorzystywać w praktyce. No, ale za Ciebie tego nie wykonam. Dzisiejszy epizod będzie poświęcony używaniu sprzętu Thera cane. Tak już kiedyś wspomniałem, będę o nim mówił dosyć często, będę się starał różne patenty i pomysły e, przytoczyć, bo to jest naprawdę bardzo fajny, prosty przyrząd. W sumie nie taki drogi, jeżeli pomyślimy o wydatkach na dbanie o swój kręgosłup i tak dalej. Niejednokrotnie różne maści, taśmy, okłady kosztują też pieniądze i nie są trwałe, a to jest dosyć trwałe. I oprócz tego, jak wymasować tutaj te okolice, to chciałbym może po- powiedzieć, czy przedstawić parę takich, parę takich newralgicznych miejsc na grzbiecie, na plecach, po których rozluźnianiu będzie całkiem przyjemnie i będzie się coś zmieniało. Więc oczywiście można zastąpić piłką, ale zdecydowanie tego typu rzecz będzie bardzo wygodna do wchodzenia w najróżniejsze miejsca i w, ner- w newralgiczne punkty na plecach, które sprawią, że będzie o wiele swobodniej. Na pewno zdecydowanie warto poświęcić czas na pracę bezpośrednio przy samiutkim kręgosłupie. Tu kiedyś jeszcze o tym będę opowiadał, może zaprezentuję, jak to wykonać za pomocą piłeczki i, i dłużej się na tym skupię, ale mięśnie wielodzielne, kapitalna okolica, skręcające i wielodzielne, więc bardzo blisko wyrostków kolczystych. Jak sobie spojrzysz, jak wiele segmentów jest od góry do dołu, no to gra warta świeczki, żeby teraz pracować z każdym fragmentem. Więc za chwilę, jak będziemy tutaj wchodzili, to dobrze jest milimetr po milimetrze przeszukiwać sobie segment po segmencie te mięśnie i z nimi troszeczkę popracować. Jak nie masz tego typu sprzętu, możesz zastąpić to piłeczką mniej więcej tej wielkości z automatu, ze sklepu zabawkowego, z jakiejś galerii, yy, którą możesz kupić za złotówkę bądź dwa yy, złote. Na, na żebrach teraz znajdują się mięśnie biodrowo-żebrowe, choć nie tylko, bo mięsień najdłuższy też przyczepiony jest do żeber, więc te przestrzenie na żebrach też dobra rzecz do porozpracowywania. Tu odsyłam do epizodu poświęconego prostownikowi grzbietu i punktom spustowym, bo tu też można zastąpić tą pracę futryną, więc nie chciałbym, żeby być odbierany jako osoba, która nakazuje kupić albo mówi, że tylko jedyny sprzęt kup i tak dalej. To jest naprawdę fajna rzecz, jak ktoś to kupi i wiele osób to kupuje, można znaleźć w internecie, to jest bardzo zadowolona, no bo przynosi fajne efekty, jest bardzo wygodne w użyciu, no ale można to zastąpić, więc od razu daję Ci warianty na teraz nawet, jeżeli tego nie masz, odsyłam prostowniki i punkty spustowe, jak tutaj z nimi pracować, więc tutaj będzie dużo się działo z prostownikami. Przyczepy biodrowo-żebrowego do żeber.
Bezapelacyjnie, myślę, że się z tym ze mną zgodzisz, to jest wchodzenie w mięsień czworoboczny grzbietu, czy blisko brzegu przyśrodkowego łopatki, górnego kąta łopatki, mięsień dźwigacz łopatki, więc tu będzie czworoboczny grzbietu, tu będzie praca z mięśniem dźwigaczem łopatki i w ogóle fajnie w tej okolicy przy łopatce być, przy brzegu przyśrodkowym łopatki, gdzieś szczególnie w tej górnej części, bo to są tkanki, które unoszą barki, więc jak dużo siedzisz z wysuniętą głową, masz barki w górę, nosisz torbę na jednym ramieniu, to wiele z tych mięśni pracuje tutaj. I to będzie czworoboczny grzbietu, dźwigacz łopatki i równoległoboczny. My często myślimy o tym mięśniu jako o mięśniu, który słabnie, ale to jest też mięsień, który się nadmiernie napina i usztywnia. I pod nim też w głębi będzie zębaty tylny górny, więc pocieranie, tak jak ja teraz to robię, po zębatym tylnym górnym też przynosi bardzo fajne rezultaty. W dolnej części, jak będziesz na żebrach, to tu będziesz mieć mięsień zębaty tylny dolny, więc to jest jakiś drobiazg oczywiście na żebrach, ale gdzieś myślę, że warto starać się i pracować nad tym, żeby pocierać te dolne żebra, wchodzić na te dolne żebra. Oczywiście to nie jest tylko zębaty tylny dolny, to jest właśnie prostownik i tutaj wręcz fajnie od boku wchodzić w te boczne pasma prostownika. Zaraz to troszeczkę pokażę na sobie, więc tutaj w te boczne pasma prostownika jak najbardziej warto wchodzić. Jak Ci się uda, to i może do mięśnia czworobocznego lędźwi. To teraz krótko pokażę co i jak. Fajna rzecz na sobie. Fajny sprzęt właśnie, prosty do chwytania, daje możliwość stosowania silnego, mocnego masażu, więc ja nie muszę wiele, ja nie muszę stosować dużej siły, żeby wypchnąć tkanki i, i żeby z tyłu zastosować fajny, mocny ucisk. Pokrótce pokażę co i jak i odeślę Cię do praktykowania samodzielnie. Można zacząć już od górnej części szyi, więc w dolne włókna, w dolną część szyi, w włókna mięśnia płatowatego, półkolcowego, więc tu już można fajną pracę wykonać. Mam nadzieję, że widzisz, że ja nie stosuję jakiegoś wielkiego nacisku czy wielkiego napięcia ze swojej strony, a tu mogę bardzo fajnie wchodzić. Mogę skrócić tkanki i wjechać w te tkanki i stopniowo je rozmasowywać. Więc jeżeli kupisz sobie tego typu sprzęt, to, to zachęcam do obejrzenia jeszcze raz tego epizodu i, i podążania za mną. Więc dwie trzy minutki możesz spędzić nad mięśniem półkolcowym, płatowatym, gdzieś w okolicy przejścia szyjno-piersiowego. Więc tu kolejna znowu uwaga. To jest obszar też taki newralgiczny, gdzie odcinek sztywny, czyli piersiowy, mało ruchomy, spotyka się z odcinkiem bardziej ruchomym, czy bardzo ruchomym szyjnym odcinkiem kręgosłupa. Więc to też jest fajne działanie w przypadku wdowiego garbu, jakichś problemów z szyjnym odcinkiem kręgosłupa, bólami karku i tak dalej. Więc tu teraz możesz spędzić na masowaniu w poprzek mięśnia płatowatego i półkolcowego głowy.
Idziemy dalej. E, okolica właśnie przy łopatce. E, jeżeli będziesz wysoko na łopatce, nad łopatką właściwie, to będziesz na czworobocznym grzbietu. Myślę, że to nie jest mięsień skomplikowany. Tu odsyłam do technik rozluźniających ten mięsień. Przyrząd Thera cane no, jest kapitalny do rozluźniania, te, do rozluźniania tego mięśnia. Oprócz tego możesz wjechać przy brzegu przyśrodkowym łopatki, w górnej jego części, tuż przy kącie łopatki i popracować z mięśniem dźwigaczem łopatki. To jest akurat taki twardy mięsień, można powiedzieć taki strunowaty, dosyć gruby w odczuciach, więc on mocno przeskakuje. Myślę, że to troszeczkę może być widać. Może tak jak ja teraz pocieram, to aż widać, że ten sprzęt przeskakuje troszeczkę po tym mięśniu. No, sama musisz się nauczyć, sam musisz rozpoznać, jakiej siły używać, żeby to było przyjemne. Ja akurat lubię mocny docisk, więc jeżeli lubisz mocny docisk, to z pewnością fajna rzecz wykorzystanie tego sprzętu. No i co to jest pozytywne? W przeciwieństwie do piłki. No to oczywiście piłka fajną robotę robi, ale ja tutaj mogę pocierać poprzecznie, a nie tylko kulać się piłką. Piłka bardzo często się tylko kula po tych mięśniach i nie pociera włókien. Tutaj natomiast można użyć bardzo efektywnej techniki, czyli masażu poprzecznego. Znana technika w wielu formach masażu czy w terapii manualnej, więc konkretne pocieranie włókien. Teraz możemy pójść niżej, tak jak mówiłem, przy brzegu przyśrodkowym łopatki. Zaczynam pocierać teraz góra-dół. Jest duża szansa, że natrafię gdzieś w głębi mięsień zębaty tylny górny, także mięsień równoległoboczny. Może po części już dojdę do mięśnia biodrowo-żebrowego, ale mięsień biodrowo-żebrowy fajnie jest rozmasowywać ruchami poprzecznymi. Czyli w ten sposób, poprzecznie względem przebiegu włókien. Nie? Więc jeżeli będę w ten sposób masował, to będę czuł, jak pocieram włókienka mięśnia biodrowo-żebrowego czy najdłuższego. Natomiast jeżeli będę pocierał ruchami góra-dół, tak po, po naszemu można powiedzieć góra-dół, czyli doczaszkowo, doogonowo, mówiąc anatomicznie, to będę na mięśniu zębatym tylnym górnym w głębi, równoległobocznym bardziej powierzchownie, czy czworobocznym grzbietu jeszcze bardziej powierzchownie. Może troszeczkę druga strona, hop, czyli tutaj też właśnie fajna rzecz, niewielka siła, czyli ja tylko wypycham lekko do przodu i niewielkimi ruchami góra-dół mogę rozluźniać plecy. Teraz tu jest bardzo często, można tak powiedzieć, bardzo obrazowy zwrot, że tu jest bardzo dużo sklejeń pomiędzy tymi mięśniami, czyli czworobocznym, równoległobocznym, zębatym, no i pod spodem jeszcze prostownikiem, więc myślę, że może być tak, że masz tutaj taki zbitek tkanek, warto się tym miejscem zająć. Jeżeli teraz nie masz tego sprzętu, to po prostu weź piłkę i, i połóż się na podłodze i popracuj troszeczkę piłką, chyba najlepiej dosyć twardą, żeby można było tutaj ładnie w te tkanki powjeżdżać.
Sam prostownik grzbietu, tak jak wspomniałem, to już są ruchy poprzeczne i ja już zacząłem tą pracę, można powiedzieć, nad prostownikiem, bo to jest taka ogólna nazwa mięśnia, który składa się z wielu różnych mięśni. Więc tak jak tutaj mamy półkolcowy i płatowaty, tak tutaj dalej też mamy mięsień kolcowy przy wyrostkach kolczystych, najdłuższy czy bocznie biodrowo-żebrowy. I teraz możemy pojechać niżej. Dobrze jest czasami wykonać lekki skłon do boku, może lekki wyprost, żeby jeszcze te tkanki lekko skrócić, to czasami jest wygodniej w nie wjeżdżać w głąb. Czasami może dobrym rozwiązaniem jest wykonać te techniki w staniu, żeby właśnie wykonać delikatny wyprost i łatwiej wtedy wjechać w te tkanki w dolnym odcinku kręgosłupa. A z drugiej strony musisz to wyczuć, bo czasami fajny wariant to jest wprowadzenie zgięcia, więc znowu tu nie jest nic zero-jedynkowe, musisz wyczuć sytuację, więc czasami fajnie jest usiąść w zgarbieniu, to samo może dotyczyć tych tkanek, że czasami wprowadzenie zgarbienia, bym powiedział, może być jakimś ułatwieniem. Aczkolwiek jeśli chodzi o dolny odcinek kręgosłupa, to tak jak ja teraz siedzę, gdzieś zaczynam utrzymywać postawę i nie do końca te mięśnie są rozluźnione. Jak wykonam jakieś pochylenie do boku, lekki wyprost, to łatwiej mi jest się wbić, wtopić w masę mięśnia prostownika grzbietu. I tak jak powiedziałem, boczne włókna są na pewno fajne, więc dobrze powjeżdżać w te boczne włókna. Więc tak jak widzisz, jest tych troszeczkę informacji, gdzie są te zakamarki, w które warto wchodzić, na które warto wjeżdżać, bo niektórzy biorą tylko jakiś sprzęt, tudzież piłeczkę, albo nie daj Bóg roller na plecy, kulają się na tym rollerze, kulają się na tej piłce i mówią, że te wszystkie techniki autoterapeutyczne, które masażyści, fizjoterapeuci, trenerzy pokazują, to nie działają. No nie działają, jeżeli ktoś to robi głupio, że tak powiem, tylko od góry do dołu, kula się przez środek pleców. Natomiast jeżeli zapoznasz się ze swoimi plecami, nauczysz się, jak na to oddziaływać, no to naprawdę kupa fajnej pracy i mnóstwo różnych zakamarków odnajdziesz. Tak jak wspomniałem, dolne żebra, więc też może być tak, że wjedziesz sobie w dolne żebra i ja teraz jadę wzdłuż dolnych żeber i delikatnie czuję, jak pstrykam po włóknach zębatego tylnego dolnego. Może się zdarzyć, <laughs> pewnie u niewielkiego odsetka, ale jakiś procenta, dwóch, trzech, czterech, bo różnie to jest szacowane, że nie masz akurat zębatego tylnego dolnego, więc może się okazać, że no nie będziesz sobie na nim pocierać. Ale w tym momencie może się okazać, że i tak znajdziesz jakieś napięcia bliżej kręgosłupa na prostowniku, albo może jakieś włókienka mięśnia najszerszego grzbietu, który także przyczepiony jest tutaj do dolnych żeber. Jeszcze chwila, prostownik z boku. Oczywiście to jest telegraficzny skrót i myślę, że, że widzisz, że mógłbym w ten sposób siedzieć, sobie siedzieć, przyjemnie, nie wiem, w różny sposób łapać, czy to w ten sposób, czy to w ten sposób sobie łapać.
ten sprzęt i powolutku rozpracowywać miejsce po miejscu. I wielodzielne, skręcające, tak jak wspomniałem, bardzo blisko kręgosłupa, więc tutaj jest dobrze czasami taki rekonesans robić, w ogóle tego typu rzecz. To jest bardzo fajny przegląd techniczny swojego ciała, gdzie jedziemy od góry do dołu i jak tylko znajdujemy coś newralgicznego, no to fajnie jest, ok, dobra, rozpracowywać. Czyli coś jest tkliwego, bolesnego, siedzimy i rozpracowujemy góra-dół. Więc teraz tak jak ja jadę tutaj tą kulką, tą końcówką, <clears throat> to dobrze jest zweryfikować swoje całe plecy kawałek po kawałku, tak jak pokazywałem na początku filmu, kawałek po kawałku, wszystkie te w głębi położone tkanki, nie? Czyli hop, hop, nie pomijając żadnego fragmentu. I właśnie jak znajdziesz coś konkretnego w środku, coś, co jest bolesnego, znowu to są wielodzielne, może jakiś lekki wyprost, lekki skłon pozwoli wjechać troszeczkę w te tkanki głębiej, nie? Róż, w różny sposób możesz próbować zobaczyć, jak w te tkanki wjechać. Zapraszam już do kolejnych epizodów, do kolejnego czasu spędzonego ze mną. Myślę, że wartościowo na pewnej nauce. Owszem, wielu z nas ma alergię na naukę, bo jak przeżyło już polską szkołę, to się odechciewa uczyć. Mam nadzieję, że tak nie jest, że jest w sobie, jest w tobie ten entuzjazm i chęć do uczenia się. Przed chwilą pokazałem parę fajnych miejsc, na które można oddziaływać. Zachęcam do jakiegoś zbierania sprzętu, o którym opowiadam, różnych piłeczek, kijków, taśm i tak dalej, bo będę go wykorzystywał. Także jak śledzisz ten kanał i obserwujesz go ze mną, to jak ja wspomnę, słuchaj, bierzemy taśmę albo bierzemy blaszkę albo coś tam, no to zachęcam do tego, żeby to wziąć i za chwilę poznawać ten swój fragment ciała. I żeby to było, nie było do końca bezmyślne, czyli na zasadzie dobra, potrę te plecy, bo kazał, tylko jeżeli ja rzucam hasła, tu zębaty tylny górny, tu coś tam, tu najszerszy, tu wielodzielny, to fajnie, żebyś nadążała i nadążał ze mną, myśląc też sobie o tych miejscach, bo później pojawia się epizod właśnie na przykład o prostowniku grzbietu, później się pojawi o wielodzielnym i mało tego, że zaczniesz wiedzieć, gdzie ten mięsień jest, jak go znaleźć, jak go wymasować, to będziesz wiedzieć, jak ten mięsień sobie rozćwiczyć, jak go porozciągać, jak na niego patrzeć, dlaczego on ulega przeciążeniu i dlaczego dzieje się z moim ciałem to, co się dzieje. Więc jak zwykle nie ma być magicznie, ma być po prostu konkretnie, rzetelnie, pracowicie i o tym właśnie jest ten kanał, o tym, żeby zacząć rozumieć, co się z moim ciałem dzieje, jak na nie mogę wpływać. Ostatnia zachęta do tego sprzętu? Zawsze pod ręką, gdzieś przy biurku, w pracy i tak dalej. Coraz więcej osób, z którymi rozmawiam, ma coraz bardziej otwarte środowisko w pracy. Myślę, że też ta sytuacja, która się wydarzyła, że coraz więcej osób pracuje w domu, więc nawet możesz mieć w domu pełno sprzętu. Myślę, że coraz większe zrozumienie jest, bo pracownicy biurowi bardzo często tak mają, że Jurek, ciebie też boli? No.
Marta, ciebie też boli? No. Kurczę, mnie też boli. Patrz, a mamy dopiero trzydzieści lat. Wszystkich teraz boli? No. No i chyba, chyba się warto z tym pogodzić i po prostu zacząć nad sobą pracować. No jak masz pracę siedzącą, no niestety współczuję. To jest strasznie ciężka praca. Kiedyś ciężką pracą, no dalej jest niestety, ciężką pracą była praca fizyczna na budowie, w ro-, na roli i tak dalej, a teraz coraz częściej ciężką pracą jest e, praca siedząca, więc jakby coraz więcej jest osób otwartych na to, że jeżeli chwycisz sobie kijka i wykonasz, pra-, będziesz wykonywać swoją pracę, a jednocześnie masować plecy, to nikt się nie obrazi, bo będziesz bardziej zadowolony, zadowolona, bardziej zrelaksowana. Czy jeżeli w czasie pracy właśnie zaczniesz sobie parę ćwiczeń wykonywać i, i w przerwie rozciągać szyję, to też nikt krzywo już nie spojrzy, ba wręcz niektórzy powiedzą, kurczę, fajnie, jak on robi, to ja też w końcu mam tą odwagę, żeby to zacząć robić, więc troszeczkę jest tak, że chciałbym zwiększyć tą aktywność i, i troszeczkę zaproponować to, żeby działać właśnie w miejscu pracy, w wolnej chwili i tak dalej. I mam nadzieję, że to się udaje powoli zmieniać. Żeby nie było tylko tak, że to przerwa na papierosa jest powszechnie akceptowalna i wszyscy mówią, ok, on idzie na papierosa, tylko żeby było, hola, ale Marian teraz cofa brodę. Marian teraz nie może, bo Marian teraz cofa brodę. A gdzie jest Paweł? Nie, Paweł teraz nie może, bo Paweł teraz robi sobie relaksację szyi. A okej, dobra, to mu nie przerywamy, bo ma prawo raz na godzinę wyjść przez pięć minut porozluźniać szyję. Dobra, koniec tej inscenizacji, ale zapewne takie scenki odgrywają się regularnie, że bardziej akceptowalne jest to, jak ktoś się trzyma z bólu za szyję, albo bardziej akceptowalne jest, że o sorry, ale muszę wziąć tabletkę, bo już mnie boli szyja, niż to, że ktoś w czasie pracy będzie sobie przez pięć minut rozluźniał szyję. Łapka w górę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do jakichś interakcji, do, do jakichś uwag, do jakichś spostrzeżeń, jak to u Ciebie w pracy właśnie jest. Czy masz może tego typu sprzęt, albo czy rozważasz zakup tego typu sprzętu Thera cane, więc nazwę tutaj wypisuję. No, musisz znaleźć, ja nie dystrybuuję, nie sprzedaję, nie mam z tego żadnych zysków, więc uwierz mi, tak jak nie czerpię zysków ze sprzedaży piłeczek, a szczerze będę Cię zachęcał do kupowania piłeczek, tak z tego sprzętu też nie czerpię żadnych korzyści, a po prostu chcę, żeby Tobie było lepiej. To tyle w tym epizodzie. Do zobaczenia w następnych. Cześć!